Ale piękne domki. Coś wspaniałego. Gdzie jest znów Sebastian? No zawsze to samo. Co ty znów robisz?
Wodę podłączam, bo za chwilę będą klienci.
A.
Patrzcie, jakie piękne chałupy. No ale zobaczcie tylko, jakie piękne. W tym słońcu jest naprawdę wszystko piękne. Słuchajcie. Wybrzeże Costa Blanca, miejscowość San Javier, bardzo fajne domy szeregowe. Aczkolwiek za mną jest typowo hiszpańska posesja i dla mnie to to jest naprawdę bajka. To też musicie zobaczyć. trzy tysiące metrów działka, dom, spuszczacie sobie dwa psy, papugi macie za darmo. No tylko, że to pewnie kosztuje tutaj z dwa i pół miliona, a taki szeregowiec kosztuje z pięćset tysięcy, czterysta, pięćset. Nie powiem wam, powiem wam, że macie wejść na stronę w w w kropka devetoper kropka com i tam czekają na was wszystkie niezbędne informacje. No ale powiedzcie, że to nie jest fajne. Zobaczcie na górze te solarium. Pobudowali sobie tolda, czyli tak zwane e, markizy z ruchomymi tymi płatami, że można sobie to zamknąć i otworzyć. A nawet w przypadku tego pierwszego ktoś zrobił krok do przodu i zainstalował sobie panele solarne. Co tutaj, wiadomo, działają praktycznie cały rok, ponieważ, ponieważ trzysta dwadzieścia dni tutaj świeci słońce. Przemyślcie i dajcie znać. A tam gra muzyka. Idziemy, bo tam gdzie grają, tam dobrzy ludzie mieszkają. Chodź.